Więc nie stosujmy takich łyżek w ogóle. Takim łyżkom kategorycznie mówimy nie! No i co? Gary niepomyte, nie nastawiłem tej zmywarki. No nic, będę musiał umyć. Ja ci, ale to... Jak się szybko, jak się szybko gotuje. Pa. To nie, to nam nie będzie potrzebne. Pięć palników. Pięć palników. Ty. I teraz tak. Żeby to się szybko zagotowało, proszę Państwa, używamy czego? Używamy pokrywki.
Zamknij.
Pamiętajcie, szybciej woda się wtedy robi. To znaczy gotuje. Żeby nie było. Dobra, ona się gotuje, a w międzyczasie muszę powycierać blat. Z delikatnymi brokułami i złocistą kukurydzą. Proszę Państwa, takich rzeczy się nie kupuje w normalnym sklepie. To tylko w supermarkecie, moi drodzy.
Darek, otwórz!
Panie Jarku, my też możemy prosić?
Tak. Powiem tak, ja kupiłem taką duże opakowanie w cenie nie wiem ilu, ale to już nieważne ilu. Sponsorem audycji jest i tak, i tak Muszynianka. Do,
Sponsorem programu jest Spółdzielnia Pracy Muszynianka.
do białego ranka. Otwieramy. siedemset pięćdziesiąt. Jak to piszą, że dla całych dwóch rodzin. Dla całych dwóch rodzin, debile. E, no, więc trochę tego wsypujemy, żeby nie za dużo. No, trochę. Potem to damy to tu, na to, a to przykryjemy tym. Wiadomo, o co chodzi. Dobra, ja to muszę odmrozić, żeby nie było. Uwaga, gotuje się woda, syk. To dostałem ten garnek od mojej siostry na Wigilię. Chyba dwa lata temu, trzy. No nie jest on za, za specjalny, jakby taki. Ale wam powiem, sprawdza się. A tak szczerze mówiąc, olej kokosowy. I też można go dawać na włosy. Ostatnio da, dałem to na włosy.
Tłuste miałem zajebiście. Ogólnie. Ale czułem, że mam odżywione, ale tłuste. Zbytnio nie polecam. Akurat czat mi polecał, ale ja nie polecam. I moi drodzy, łyżeczkę takiego smalcu oleju kokosowego. Kur. Żeby nie... Strasznie to już. Może i dwie. Dobra. Olej kokosowy rozpuszczony, proszę Państwa. Warzywa się gotują. Mało tych warzyw jest. Ty, za mało jest tych warzyw. Za mało. Nie najem się. Będę głodny chodził, jak nic. Nie. Będę głodny. Może jeszcze dodam trochę, co? Ty, no za mało jest tego, ty. I, idę zobaczyć, co z tym mięsem. Kurde. Dobra. Nie ma litości, kurwa. Śmierdzi coś. Ale zjem. Nie mam co jeść, ale zjem. Pokroję wpierw. Trochę się tego, trochę się ugotowało w tej mikrofalówce. Tak jest pół, pół surowe. Ale co ja zrobię? Nic nie zrobię. Zjem to. Nie, to, to nie ma być chyba tego.
Nie wiem, no jak chyba zrobiłem z kaszą jeszcze, na co tylko mięso złożyłem?
No ja tak myślałem, że mięso z warzywami. Kur! Robak! Prusak mnie atakuje. Kur idzie do mięsa. Właśnie, ej! Właśnie. Dobrze, że dzwonisz, Marek. Ale, ale myślałem, że to taka dieta ma być, nie? Dieta cud. Dobra.
Nie no, mało, a często.
Mało, a często. Właśnie, mało, a często.
Pięć posiłków dziennie.
piętnaście osiemnaście minut. Kurde, to jak ja to... Yy, dobra, mam tą kaszę jagl, jaglnianą. Kurde, nawet wypowiedzieć tego słownie nie potrafię.
Jak lamon.
Jaglaną. Kasza jaglana. piętnaście dwadzieścia minut. Dobra. Jak to się...
No.
Jak, jak to się robi? Kurde, ślepy jestem, chłopie.
Dobra, gotuj, nie przeszkadzam.
Dobra, dobra, dzięki. Ty, no właśnie, ej. Zapomniałem o tym. Jak się tą kaszę gotuje? Ja wam powiem, nie wiem skąd ta kasza się tu wzięła, chyba była mi zostawiła. Ty, z którego roku ona jest? Kur, jest przeterminowana.
dwudziesty szósty dwunasty dwa tysiące osiemnasty. No ale co, księciu lubi rzeczy przeterminowane. Niech to się gotuje. Nie, to przecież no muszę zrobić to. Widzicie, jakby była kobieta w domu, to ona, ona by tu robiła, nie księciu zjedz, zejdź, nie, zejdź, nie, ja bym sobie siadł i bym pierdzielał, ale z drugiej strony dobrze jest, że, że robię to sam, bo przynajmniej widzę, jak, jak się w przyszłości kobieta będzie męczyła przy tych garach, nie? Chociaż myślę, że ja będę gotował. Nie, niech ona sobie odpocznie, niech ona tyra gdzieś tam. Kafelki niech przenosi czy coś tam. Normalna mieszanka.
Powinno być napisane mieszanka pięcioskładnikowa albo siedmioskładnikowa, wtedy nie masz ziemniaków w tym.
Nie, kochana, jest napisane siedemset pięćdziesiąt gram, duże opakowanie, gotowanie piętnaście minut z delikatnymi brokułami i złocistą kukurydzą. Ale nie ma nic o ziemniakach napisane i to są oszuści i ja jutro im to zwrócę. Zjem pół, a połowę im to zwrócę i powiem, że mnie oszukali. Nie wiem, ile to kosztowało, ale to mnie nie, nie interesuje w ogóle. Bo, bo to jest oszustwo w biały dzień. I jeszcze piszą zupę, że można z tego zrobić drugie danie i deser. Kurwa, jaki deser? Prze- przepraszam za wyrażenie. Z delikatnymi, z delikatnymi brokułami i złocistą kukurydzą.
Przeczytaj skład. A na obrazku nie ma ziemniaków?
Nie ma ziemniaków na obrazku.
A w, a w składzie?
Są. Nie, są lekkie, ale to są podsmażone ziemniaki, a nie, a nie gotowane takie jak ja gotuję. To jest zupełnie coś innego. No a jak mam to w przyszłości kupować?
Musisz, normal, musisz normalną mieszankę warzywną kupować, a nie na patelnię.
Ale, ale, ale co to jest normalna e, mieszanka na ten? E, na tego. Normal, normalna mieszanka.
Powinno być napisane mieszanka pięcioskładnikowa albo siedmioskładnikowa, wtedy nie masz ziemniaków w tym. Nie, no na drugi raz razem pójdziemy do sklepu.
Powiedz mi, no a jak? Powiedz mi, tylko że ty mieszkasz w Irlandii. Jak smażymy, moi drodzy, mięso, prawda? To nie taką łyżką. Mój tata, moja mama zawsze drapała. Kurwa, tak. Tak drapali. A potem by była patelnia do wyrzucenia. Tak! Tak! I patelnia do wyrzucenia była. Więc nie stosujmy takich łyżek w ogóle. Takim łyżkom kategorycznie mówimy nie! Ale, moi drodzy, tu jest coś takiego. To jest taka specjalna, przypaliłem ją specjalnie, żeby nikt mi ją nie zakosił. To jest znak rozpoznawczy księcia. Dobra.
Jeszcze się nie podgrzało. Musi być miłosna muzyka. Dobra, okej, dobra. Teraz tak. Papka. Nie wygląda to za najlepiej. I nie mogę dużo jeść. Małe porcje. Małe. Trochę za dużo tego, wiecie? Coś to kurwa za dużo. Jak ja mam schudnąć? Coś to za dużo tego. Mówiłem bez kaszy jaglna, jaglnianej. Czy jakiej tam. Mówiłem. Mówiłem. Nie chcieliście wierzyć. Jedna za dużo, druga za mało. To po co w ogóle tą kaszę jaglnianą mi, mi kazaliście gotować? W ogóle. Dziękuję. No i co teraz mam zrobić z tym? Przecież ja tego nie wywalę. Ćwiczyć trzeba. No ćwiczę przecież.